Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście na moim kanale na mapce Felsbrunn. Słuchajcie, moi drodzy, wiem, że od jakiegoś czasu troszeczkę zaniedbałem tę serię, ale myślę, że na chwilę obecną jakiś tam standardzik zrobimy, przynajmniej jeden na przykład odcinek w tygodniu z farminga będę się starał nagrywać. Na chwilę obecną też zachęcam do oglądania serii z Need for Speeda, Dying Lighta i SnowRunnera, które się pojawiają w postaci live'ów, te dwie ostatnie gry. Na początku zachęcam was do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapeczki w górę. Dzisiaj na gospodarstwie zajmiemy się tym, czego nie zdążyłem zrobić na ostatnim live'ie, moi drodzy. Mianowicie likwidacja chlewa dla świń. Jednak zanim to nastąpi, to na początek muszę nakarmić zwierzęta, które u mnie na gospodarstwie zostają. Dlaczego likwiduję chlew dla świń? Bo tak jak mówiłem, będę chciał się tutaj skupić właściwie na zwierzętach, które będę, jakby wam to wytłumaczyć. Mając świnie, no to na przykład potrzebne są też inne maszyny w pewnym sensie, co generuje nam jakieś koszty, nie? A jeżeli chodzi o owce i, i o krowy, no to na przykład tutaj już mamy na przykład, na przykład, na przykład, nie? <laughs> Nie no, dobra. E, mamy, wiecie, potrzebujemy maszyny stricte pod trawę, kiszonkę, więc tutaj jest całkiem spoko. Ze świnkami jest tak, że ja nawet za bardzo towaru nie mam. Właśnie ostatnio była taka sytuacja, że one no podupadły trochę na zdrowie. Jak widzicie, już jest troszeczkę lepiej, ale wydaje mi się, że już pora jest likwidować tutaj chlew. Będziemy też jeszcze chcieli rozbudować tutaj pastwisko dla owiec. Tak jak mówiłem, że pastwisko dla owiec będę chciał rozbudować przed zimą. Kurczę, ja myślałem, że tu mam T M R, a nie mam. Dobra, to musimy zrobić tak. Odkryjemy sobie tutaj. Ja se napierdzielę tutaj tyle. Odkryj. Dobra, mamy. Nie tak. Byczku, odpalaj się. Na początek nakarmimy właśnie zwierzęta, a później zajmiemy się całą resztą. Ja muszę tutaj załapać kichę. Strasznie? A dobra, teraz chodzi dobrze. Tak jak mówiłem, w tych słuchawkach nowych od S P C, które sobie kupiłem, jest tak, że możecie sobie zrobić taki myk. Przyciszacie sobie tak z wyczuciem i słychać tylko w jednej słuchawce, nie? To jest no sztos. Serio. Jak sobie troszeczkę bardziej podgłosicie, no to już jest słychać w obydwu słuchawkach. Ale to jest mega fajne, jak nie chcecie na przykład, żeby, żebyście mieli za głośno. Na przykład jedno ucho chcecie mieć wolne, nie wiem, bo coś tam. Więc dobra. Silo King, dawaj, ładuj to, byczku. Tutaj od samego brzegu bierzemy.
O, pięknie. Trochę tych plew mi zostało, nie zgarnąłem wszystkiego, trzeba będzie tutaj posprzątać jeszcze. E, ale tak jak no tym się zajmiemy później gdzieś tam, nie? Na to jeszcze będzie czas. E, ile tej kichy tutaj mam? E, sześćset tysięcy litrów, a krowencje potrzebują na rok... Mm, no dobra, no mogę nim dawać nawet bez słomy, mógłbym T M R robić, ale tak w mieszalniku będzie z-, ze słomą, e, a tak na luzie będzie bez słomy. Dobra, tutaj już zaraz będzie full. Mamy. Ja jeszcze tylko chcę... No dawaj, weź, o dobra, weź to się przym-, przymkniemy trochę tutaj te, em, to urządzenie zbierające, żebyśmy nikogo tutaj nie złapali przez przypadek i nie przyszatkowali, że tak powiem, do T M R-u, bo no, krowy nie są mięsożerne, więc nie chcielibyśmy czegoś tam wciągnąć. Także dzisiaj karmimy na początek zwierzęta, później bierzemy jakąś tam ciężaróweczkę. Yy, prrr. No dobra. I to jest trochę... Niby sypię kiszonkę, ale sypię w sianko. Ja mam kawusie. Jest niedziela, godzina trzynasta dwadzieścia dwa, jak nagrywam ten odcinek, więc, yy, w poniedziałek dostaniecie. No i dobra, tu się będzie robiło. To urządzenie się nadaje. Świetnie, ten mieszalnik do T M R-u, ale tylko do pewnego momentu, już wam tłumaczę, e, ponieważ, e, gdy mamy tak duże pastwisko, to musielibyśmy mieć albo dwa takie mieszalniki, e, do T M R-u, mm, bądź też właśnie Silo Kinga sobie kupić, albo jakiś właśnie inny taki paszowóz większy, e, bo no ten nie wyrobi, nie? One na chwilę obecną, z tego co pamiętam, to około pięćdziesiąt tysięcy litrów, e, na dwa dni to było. Tak, i jeszcze nawet nie mam, wiecie, pełnego mm, tego pastwiska dla krów, także no tutaj jest, jest co robić z samymi krowami już na dobrą sprawę. E, my na chwilę obecną będziemy powiększali tutaj w dużym stopniu areał. Myślę, że do końca serii, którą tutaj prowadzę sobie na tym gospodarstwie, chciałbym wykupić, hmm, no nie wiem, ciężko powiedzieć, czy wszystkie pola, tak na dobrą sprawę, żeby wszystkie pola tutaj wykupić, skupiając się głównie na, na właśnie na, na, na polach, to powiem wam tak. Ładujemy dwie słomy, osiem, raz, dwa, trzy, siadam. dwadzieścia i dyszkę do tego, no dobra, to powinno być ok. Wydaje mi się, że jest ok, ale zobaczymy. I ładujemy.
No, no, fajnie, że wpadła, bo już się bałem, że nie da rady. Ja tutaj będę chciał jeszcze zrobić tak. Mamy. Ja ogólnie, ja już nieraz wam mówiłem, ja mam uprawnienia na taki sprzęt jakby co. Żebyście mi tu nie mówili, że, że nie mam. Z drugiej strony też nie pamiętam, jak to jest, bo na przykład z przewozem osób i rzeczy jest na takiej zasadzie, że gdyby wam pracodawca, gdybyście mieli prawo jazdy na ciężarówkę na przykład, nie? To nie musicie mieć papierów na przewóz osób i rzeczy, jeżeli wykorzystujecie to auto do własnych celów. Przynajmniej chyba kiedyś coś takiego było, z tego co pamiętam. Bo pamiętam, że jak robiłem właśnie w jednej firmie, no to gościu pisał chłopu takie właśnie zaświadczenie, taki papierek, że przewozi coś tam właśnie na własne potrzeby, on mu tylko tam wypożyczył tak jakby auto, nie? Nie jest, nie, nie, nie jest to po prostu robione na potrzeby firmy. Więc nie wiem, czy coś takiego w sumie faktycznie istnieje, ale no taki papierek jakiś tam sobie wypisali, nie? Dobra, na razie mamy pasza, w sensie paszę, ale spokojnie. Zaraz będzie kicha, do tego doleci i będzie spoczko. Także nakarmimy. Halinka przyszła, wiecie, powiedzieć, że obiad gotowy. Nie chcę, żebym jadł zimny. Także nie, spokojnie, skończymy, to zjem. Jest gorąco, znaczy może nie tyle gorąco. E, stopni mam u siebie dwadzieścia cztery, więc jest ciepło. Jest ciepło. Można powiedzieć, że cieplutko. Fajnie. dwadzieścia cztery stopnie to jest tak optymalnie. Jest południe, więc to jest, to jest akurat spoko. Ja, ja akurat lubię właśnie taką temperaturę mniej więcej, nie? No i już mamy T M R. Pięknie. Dobra, niech tam się miesza. Tylko jakoś tak gdzieś się to ułożyło. Wiecie, czego mi brakuje najbardziej tutaj w tym Silo Kingu? No bo tam teraz jak mam odpaloną maszynę, to ten mieszalnik, on tam, wiecie, to wszystko mie- miesza. Mm. No a tu tego nie widzimy niestety. To jest chyba jeden z takich większych problemów, jeżeli chodzi o te maszyny z Silo Kinga. Znaczy nie tyle z Silo Kinga, co... No liczyłbym na to, że w dwudziestce dwójce to się zmieni. E, tematy dwudziestki dwójki jeszcze będą na pewno poruszane. Ja będę chciał zrobić tak, że jak będzie FarmCon, to na pewno będę chciał gdzieś to, to sobie na spokojnie oglądać, żebym miał po prostu do was jak najwięcej najświeższych informacji. Nie chcę tego gdzieś tam później nadrabiać. Z tego co kojarzę, to FarmCon będzie chyba dwudziesty drugi, dwudziesty pierwszy lipiec. Mogę sprawdzić szybko na kalendarzu jeszcze, jakie to będą dni. dwudziesty Czemu mi na sierpień skoczyło? Lipiec jest. To by był czwartek, piątek, albo, albo jakoś tak, no nie pamiętam dokładnie. Jak coś popieprzyłem, to i tak będziemy jeszcze wiedzieli nieraz, kiedy tam, wiecie, informacje się będą pojawiały. Dobra, myślę, że tutaj na razie te trzydzieści tysięcy litrów to, to, to nim wystarczy, ale tak jak mówiłem, widzicie, że no całkiem sporo tego potrzebują, więc trzydzieści tysięcy litrów na chwilę obecną tutaj zostawimy. Ja sobie jeszcze tylko tutaj posprzątam, może tym właśnie Silo Kingiem korytko, że tak powiem. O. No i fajnie. Fajnie, że w ogóle tym można sprzątać. Mamy godzinę jedenastą, mamy mleko jakieś na sprzedanie. Jeszcze mleko sobie sprzedam szybko. Eee, mleczko, dwadzieścia sześć tysięcy litrów. R. Okej. Contract is unavailable. No dobrze. Często wyskakują te komunikaty, że nie możemy sprzedawać. Zrobię jeszcze tak. Owce trzeba nakarmić, tak? Owce nakarmimy. Owce gdzieś tam sobie jeszcze będziemy właśnie... Ale wyładowałem. jedenaście. Coś ty chłopie narobił. Nieładnie, no nie chciałem tylu. Bierzemy dwie dla owieczek. No co prawda, no można by się było pokusić o mm, zrobienie znowu T M R-u. Kurde, no jak już tyle wyładowałem, to wydaje mi się, że spoko opcją będzie, jeżeli te... Mm, jeżeli zrobię ten T M R. To i tak, jedenaście bel, to powiem wam tak, że pójdzie tak szybko, nawet się nie zorientujecie, kiedy ja to na gospodarstwie zużyję, bo tam w mieszalniku nie było T M R-u, więc tam już trzydzieści tysięcy litrów, więc sześć bel mogę tam już sobie władować. Dwie tutaj już władowałem. E, teraz tak, na dobrą sprawę, ej, bierzemy cztery. Dobra, zobaczymy czy... Nie, bo on nie będzie miał chyba takiego udźwigu. Ale dobra, spróbujemy. cztery. Bo to z takim udźwigiem w takich maszynach jest tak, że im dalej wysuniecie ramię i im wyżej podnosicie, tym mniejszy jest udźwig, nie? Nie wiem, czy z tego zdajecie sprawę. Tylko was tutaj informuję. Z racji tego, że papiery są. Tego na przykład w tym momencie nie wysuwałem ramienia. Dobra, mamy tak. Najwyżej zrobię bez słomy, bo jest szesnaście tysięcy, to jest trzydzieści dwa, czyli to jest połowa. E, tak, zrobię bez słomy najwyżej.
Najwyżej zrobimy y, T M R tylko z kiszonki i z siana. I sobie to tam jeszcze wysypię szybko. Owce nakarmione, yy, krówki też będą nakarmione zaraz, więc spoko. Fajniutko. O, teraz po tej stronie sobie to zbiorę. No, ja tego Silo Kinga to lubię, bo on jest mega fajny, fajny, bo jest pojemny, tak? Przede wszystkim tutaj, jak zobaczycie zwierzęta, no to Strautmann ma siedemnaście tysięcy litrów, jest trzydzieści dwa tysiące litrów, więc no Strautmanem musiałbym latać cztery razy, a tym sobie przelecę dwa razy, nie? I mamy miodzio, dosłownie miodzio. Także lecimy. E, co postawimy za, w miejsce tutaj właśnie pastwiska dla e, chlewu? E, w to miejsce co postawię? E, tutaj rozważam... Kurczę, myślałem nad postawieniem małego pastwiska dla krów. Słuchajcie. I wtedy byśmy robili tak, jak to się robi mniej więcej yy, na gospodarstwach, czyli małe pastwisko jakieś tam na przykład na pięćdziesiąt. I tutaj bym cielaki wywoził. Cielaki by tutaj sobie były. Gdzieś tam powiedzmy nie takie, no nie tutaj, T M R, T M R byczku to nie tu, T M R to tam, jakby co. E, wtedy byśmy cielaki tutaj sobie przewozili, ale takie wiecie, nie od razu takie malutkie, malutkie, tylko nam powiedzmy już tam kilkumiesięczne nawet bym powiedział, mm, do tego. A później te jakby dorosłe, no to byśmy przewozili je sobie tutaj. Dobra, nie na tą stronę sypię, ale ważne, że trafia to do koryta. No tak, takie są zasady farminga, nie? Gdzie byście nie wysypali, jest na triggerze, leci do koryta. Więc spoko. Słomy też nie mają, z tego co widzę. Tak. Mają słomę jeszcze? Trochę mają. Na razie nie wystarczy. Siano, kiszonka, trawa, em, siano jest. No i tutaj mm, świnki jeszcze mają jedzenie. A jeszcze nie pamiętam, czy ta kukurydza tam była e, w sumie gotowa do zbioru. Tutaj te drzewka, one chyba wyżej już nie urosną, w sensie nie chcą urosnąć, ale ładnie to wygląda, więc tak sobie to zostawię. E, mi nie zależało. Rośnie nadal. A no tak, no bo ona nie chciała urosnąć tam ostatnio, z tego co pamiętam. osiemdziesiąt trzy procent, więc jeszcze myślę, że jeden dwa dni. E, co prawda mógłbym się pokusić tutaj właśnie o przewinięcie tego czasu, e, do dnia następnego. I wtedy mielibyśmy jeszcze lepiej. Ja nawet nie będę patrzył tutaj na cenę tych świnek, ile, ile, ile one tam kosztują na chwilę obecną, bo no to nie jest dla mnie aż tak... A paliwo to co? Darmo się wlywo? No. Także, e, chyba polecimy sobie na drugi dzień rano i zajmiemy się właśnie tymi świnkami.
Dobra, no pogoda jest jaka jest, słuchajcie. E, ja już tutaj jestem na kolejnym dniu. E, mam słomę, więc ogarniemy słomę. Teraz zobaczcie, ile zjadły tego T M R-u, trzydzieści cztery tysiące litrów. E, no i u, u owieczek też jest na jakimś tam takim dosyć podobnym e, poziomie. Teraz co, no idziemy po ciężarówkę, przyjedziemy sobie tutaj, ile ja mam tych świnek w ogóle? E, pięćdziesiąt sześć. E, musimy podjechać do sklepu oczywiście. Dobra, odczep. Jedziemy do sklepu po jakąś przyczepę. Pada deszcz, więc włączymy sobie światła. E, podjedziemy do sklepu, weźmiemy jakąś przyczepę do transportu zwierząt, zawieziemy te świnki. E, wydaje mi się, że no kilka razy tutaj trzeba będzie przejechać po prostu. E, dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy na koncie. E, no i tak jak mówiłem, no w sumie tutaj trzeba będzie jeszcze zrobić tak. Ogólnie jak wezmę tą przyczepę, to ja już będę chciał się tutaj też skupić troszeczkę na tych owieczkach, mm, bo na te owieczki to akurat tych przyczep troszeczkę będę tutaj potrzebował, więc mm, tak. Nie chcę ich sprzedawać w żaden sposób. Zwierzęta. Gdzieś tutaj mieliśmy transport. Transport zwierząt mamy i taką największą, największą. dwanaście krówek, trzydzieści sześć świnek. trzydzieści osiem owieczek. Oj, to jest fajne. Bo ja wypożycz. Ja nie będę dzie-, dzięki temu nie będę potrzebował nie wiadomo ile tych przyczep. W sumie będę potrzebował no trzy. Bo jeżeli tu jest trzydzieści sześć yy, miejsc. Także no następny odcinek pewnie będziemy y, sobie chcieli rozbudować właśnie tak jak mówiłem, no, y, pastwisko dla owiec. Taki mały spoiler, y, bo mam, to małe mam, a chcę to duże. Y, dzięki czemu no, na razie mam osiemdziesiąt, mam full cały czas, tak? No, mam wełnę, mam dużo wełny, co prawda. Y, i, i za wełnę też jest dobry, dobry pieniądz, że tak powiem. A wełna akurat, no podejrzewam, że lepsze pieniądze by były, gdybyśmy to jakoś rotacyjnie robili, w sensie, że te stare owce byśmy sprzedawali, ale mi aż tak na tym nie zależy, żeby te zwierzęta gdzieś tam sprzedawać do tej rzeźni tam, tylko yy, no po prostu na, na, na tych produktach od zwierząt, nie? No to jakieś tam mleczka i tak dalej. Wełna. O, zawadziłem o latarnię. Kurwa, ale przyczepa jest wypożyczona. Mają ubezpieczenie na pewno. Jeszcze sobie zrobimy foteczkę.
Dobra, ja już jestem podstawiony. R oczywiście teraz tak, no ładujemy. pięćdziesiąt pięć sztuk mamy. Średni wiek to jest tutaj widzę pół roku, zero siedem, zero pięć, bo ja te starsze sobie gdzieś tam od czasu do czasu sprzedawałem. E, no mniej więcej pół roku, no tutaj to już są takie warchlaki dosłownie. E, potwierdź. No, czy ja nie widzę, ile jest na przyczepie? No są tutaj, to jest taka piętrowa, no i teraz sobie wyobraźcie, że te sikają i robią kupę na te, no bo to jest, to na pewno przecieka, nie? To nie ma uja we wsi, że tak powiem. Trochę ujowo. No dobra. Domyślam się, że nikt z nas nie chciałby być transportowany w takich warunkach, ale no nie będziemy tego tutaj poruszać, tak to jest po prostu um, zorganizowane z niewiadomych przyczyn. Lecimy. Dwa razy trzeba będzie obrócić się, raz, drugi. Ale serio, no, na, no to no nie ma opcji, nie? To na pewno przecieka, nikt mi nie powie, że nie. Jedziemy. Akurat pogoda taka też troszeczkę brzydka się trafiła, mamy no środek jesieni. Ja jeszcze tam tą łąkę sobie nie zdążyłem nawozić, co prawda, bo w sumie nie wiem czemu nie chciało nawozu już przyjąć to pole, no wapno tam tylko ogarnęliśmy, mm, ale no, no nawożenia tam nie udało się zrobić. No mamy wapno, mamy opryski, no trzeba by było poczekać na kolejny mm, etap wzrostu. Tutaj ten trigger też jest w takim trochę słabym miejscu, bo tak na dobrą sprawę e, powinien być gdzieś pod samymi drzwiami, żebyśmy tam fajnie mogli tyłem sobie wjechać, nie? A nie jest tak to zrobione. Po prostu trigger na środku placu i, i tyle, nie? E, no jakoś dużo pieniędzy to tutaj nie zarobię, jedenaście tysięcy, e, potwierdź. Lecimy. No tam zostanie duże, wolne miejsce, że tak powiem. Jeszcze mamy taki problem, że tam mam to drzewo. I to drzewo, jak będę chciał zlikwidować, to ja muszę je wyciąć. Tak jak robiłem na miejsce na tą wiatę, gdzie mam te nowe maszyny na tych zakupy za dwie bańki. No tak tutaj z tym drzewem też jest właśnie taka sytuacja, że trzeba będzie je albo wyciąć, albo sobie później przymierzę, zobaczę jak to będzie wyglądało, jak sobie będę chciał postawić tą małą, to małe pastwisko dla świń, dla, dla krów. I tam będą właśnie cielaczki sobie siedziały, nie?
No i dobra. Jeszcze jeden transporcik. Od razu jak załaduję, to po prostu to sobie tutaj sprzedam. Z tego co pamiętam, obornik chyba zostaje. Gnojowica. A właśnie, a co z gnojowicą i obornikiem? Bo może zrobimy nie tak, może zrobimy coś takiego. Dobra, nie ma tego aż tak dużo. Co prawda gnojówkę e, to mogę zrobić tak, że sobie podjadę tutaj e, beczką do gnojowicy po prostu. I to sobie załaduję na beczkę do gnojowicy, bo na dobrą sprawę to ja nawet nie mam gdzie tego wywozić teraz, nie? No i ładujemy. dwadzieścia sztuk zostało, tak? No tutaj zero cztery, zero trzy, to już no to takie prosiaczki. Dobra, mamy, potwierdź. E, I chyba tak zrobimy, że jeszcze podjadę tutaj sobie po prostu tą e, beczką na gnojowicę. Te przyczepy, tak jak mówiłem, zostawiamy, bo ona się przyda. Z tej strony pojedziemy z silosu. No dobrze, że tej kichy tyle narobiłem, bo ona się przyda. Jak sobie te cielaki już tam później będziemy... Chociaż na razie jeszcze to nie jest takie, wiecie, że muszę teraz postawić to pastwisko dla krów następne, bo tu mamy sto sześćdziesiąt pięć, ale chyba dwieście możemy zmieścić. Ja zaraz zobaczę szybko tylko w sklepie, bo nie pamiętam za bardzo. Pastwisko dla krów, tak, dwieście. No to jeszcze, jeszcze tam z jeden, dwa sezony na pewno możemy sobie na spokojnie to ogarnąć. Nie będzie takiej potrzeby. No a te cielaki sobie gdzieś tam, myślę, po drugim czy trzecim sezonie właśnie będziemy już zabierać i tam zostaną tylko te dorosłe krówki po prostu. Te, które dają już mleko, nie? A stąd nie będziemy mieli właśnie w sumie mleka, więc no opcja wydaje mi się, że całkiem spoko i całkiem rozsądna, jeżeli chodzi o zarządzanie tutaj gospodarstwem. Dajcie znać, jak wy to u siebie na przykład na gospodarstwach rozwiązujecie, bo jestem ciekawy. Co najgorsze tutaj na tej serii jest to, że jak zrobiłem słomę i wpieprzyłem tyle słomy, że to jest masakra właśnie tam do tego mojego magazynu, no to jest taka sytuacja, że mamy taką sytuację, że to, ja tą słomę to mam praktycznie od początku gospodarstwa dosłownie, nie? Dobra, sprzedajemy wszystkie prosioczki. Żeński, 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 żeński. I to jest, no, dwadzieścia tysięcy na, na samych świnkach załatwiliśmy tutaj. Mniej więcej tam z dwadzieścia, o dwadzieścia, nie będzie. Tam było jedenaście coś, tutaj mamy yy, osiem siedemset, no jak będzie, że dwadzieścia. No jeszcze do tego wypożyczenie naczepy nas tutaj trochę kosztowało, więc na, czyst-, na czyściocha tam siedemnaście nam wyszło, więc nie jest źle. Yy, jeszcze tylko yy, tą gnojowicę, no i sprzedajemy, nie?
Trzeba to wydoić. O, tam obornika za dużo nie było, a chyba jak się sprzedaje nawet e, budynki właśnie po zwierzętach i jest obornik, to ten obornik zostaje i tak. No bo gnojowica, e, no tak jakby ten dół zostaje na tą gnojowicę, ten zbiornik, on tam zostaje zasypany, na to wychodzi. No tak, tak by to wyglądało. Czy nie wiem, jak to w rzeczywistości, gdy ktoś likwiduje na przykład właśnie taki zbiornik na gnojowicę. Teraz to chyba raczej się trzyma takie na wierzchu, nie kopie się takiego, wiecie, w ziemi. Dobra, ciężarówkę w sumie mogę zostawić, a nawet tutaj zostawię. E, tylko światła, bo akumulator się rozładuje. No, wiecie co by było mega zarąbiste? Gdyby była jeszcze funkcja taka, że jak nie wyłączycie świateł, no to akumulator się rozładuje. Wyobraźcie to sobie? To by było świetne. Dobra. Byczku, ja cię potrzebuję na chwilkę. Eee, zbiornik na gnojowice. Gdzieś miałem. Chyba tutaj jest. No, wydaje mi się, że miałem. Czy ja nie mam? Ej, no. Ja nie mam? O kuźwa, no to dobra, no to nie będę tego, to, to sprzedam to z tą gnojowicą już. Nie będę teraz leciał po zbiornik. Chociaż u krów naprawdę, zobaczcie, gnojówka. Grubo. Ja w przyszłym sezonie to chyba będę brał misję na nawożenie gdzieś tam na polach. E, i zwyczajnie w świecie będę chciał to e, no gdzieś tam po prostu wywieźć już, no bo tak to no nie, nie wiem, nie wiem w ogóle jaka jest pojemność na tą gnojowicę. Też no wydaje mi się, że to i tak już by się tam nie zmieściło. Duże pastwisko, chlew. Chlew, tak. No i nie ma. Została pompa, obciążnik, obornik, kilka drzewek, tak jak mówiłem. Chociaż te drzewka to możemy, będziemy mogli piłą e, wyciąć. No i jeszcze pompę, garaż. Tak. Sprzedaj. No i tutaj zostaje nam troszeczkę... E... Ale tutaj jest takie... Teren jest taki jakby po czymś zostawiony. No ładnie tutaj było. Było, było tutaj ładnie. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. E, trzymajcie się do następnego. Nara.